Pogoda dzisiaj nas nie rozpieszcza, podobnie jak podczas finału 2 maja, ale nie to jest najistotniejsze. Najważniejsze jest to, że 2 maja spotkaliśmy się nad rzekami i posprzątaliśmy to, co zalegało nieraz tam latami. To, co się udało tak naprawdę w ciągu tych 45 dni od 15 marca, kiedy ogłosiliśmy, po prostu przerosło oczekiwania i nasze, i w ogóle wyobrażenie o tym, jak ta akcja może wyglądać. Ja mam informację z dzisiejszego poranka i informacja jest taka, część z Was już pewnie widziała, ale powtórzymy. Liczba wolontariuszy, która wzięła udział podczas pierwszej edycji Operacja Rzeka, to 1783 osoby i jeszcze pewnie trochę przybędzie, bo będziemy jeszcze do 15 maja prowadzić akcję. Ilość worków to 2992 worki, ale to tylko aluminium, to tylko szkło, to tylko butelki PET. Reszta to wszystkie te śmieci, których nie udało nam się schować do worków, czyli te wszystkie śmieci zmieszane, tak zwane wielkogabarytowe. No i najważniejsza informacja, ponad 45 ton śmieci, które zniknęły z nad rzek. Tak to wygląda oficjalnie, widzieliście to, ale trzeba się z tego cieszyć. My widzimy się już za rok, a prawdopodobnie na początku marca. Pracujemy już tak naprawdę nad rokiem 2020. Wielkie dzięki za te 45 dni, wielkie dzięki za 2 maja, za finał. Bądźcie z nami w przyszłym roku. Cześć!
Jeden jest rytm, jeden rytm, jeden jest węgiel i tlen. Zwykłą losu koleją, praca, posiłek i sen. Praca, posiłek i sen. Raz tylko dany ci czas, ani on twój, ani niczyj. Z czasem się wszystko ustoi. Żyj na huśtawce, żyj. Żyj na huśtawce, żyj.